Mnie obserwował lub wcześniej e, widział mojego live'a, no to tutaj mam parę rzeczy takich fajnych, zrobionych już. Robiłem w sobotę, więc dzisiaj jest wtorek. Wyschło. E, dobra, pierwsze co to mi wyszło tutaj taki e, liść. On świeci w nocy w ogóle. Fajna sprawa. Jest duży. Zobaczcie, cała moja ręka. E, no wyszło przyzwoicie. Bardzo, bardzo z tej e, ciężko się ściąga formę tylko z tej e, e, z tego stopu już zrobionego. Musiałem uważać, bo w niektórych miejscach się naprężyło. No ale wyszło fajnie. Świeci w nocy, bo to jest fluorescencyjny. E, tu mam taki o fluorescencyjny, zielony fluorescencyjny i polecam, polecam. Świeci w nocy. Śmiesznie. E, tu wyszła podkładeczka i tu uznaliśmy, że